No jestem już wewnątrz, a oto ślady, o których mówiłem, że obiekt spłonął. No zerknijcie na to, nie ma stropów, nie ma niczego. No witam wszystkich serdecznie, jesteśmy dziś w Dąbrowie Górniczej, Ząbkowicach, a przed nami no stary dworzec PKP, który miał popaść w ruinę. No niestety nie popadnie ze względu na wiceministra sprawiedliwości, który pomógł mieszkańcom w odbudowie tego obiektu. No przez ten dworzec między innymi no przebiegała, była trasa warszawsko-wiedeńska. Ale my idziemy w inne miejsce. Idziemy poszukać pewnej ruiny, obecnie ruiny. No jestem już na miejscu, ruiny przede mną. No może mało co widać. Za chwilę wam pokażę więcej, jak to wygląda. No służył różnie i w różnych czasach. Opowiem o tym później. No pałacyk naczelnika, przed którym jestem obecnie, no wybudowany został w XIX wieku. No patrząc na niego, wygląda w stanie opłakanym, a warty i godny uwagi obiekt historyczny. No, można by było go po prostu odbudować. No, spłonął, pożar strawił jego wnętrze i dach. No, obecnie wokół potężne śmietnisko. No, za wesoło to wszystko nie wygląda. No, pierwszy służył mieszkańcom, pracownikom stacji na odcinku drogi żelaznej warszawsko-wiedeńskiej. No, po II wojnie światowej w budynku mieściły się biura PKP. No, później, no tak wam powiedziałem, po prostu no spłonął i jego historia pomału się kończy. No, grozi mu zawalenie. No, główne wejście do pałacyku najprawdopodobniej, a raczej na 100% znajdowało się tutaj, z prawej i lewej strony. Tutaj były okiennice, no wszystko jest obecnie zamurowane, dostępu do środka nie ma. A jeszcze pozwolę sobie obejść ten obiekt, pokazać go wam, samemu zwiedzić, no i tym podobnie.
No jestem już wewnątrz, a oto ślady, o których mówiłem, że obiekt spłonął. No zerknijcie na to. Nie ma stropów, nie ma niczego. No w środku wszędzie same zgliszcza. No widać, że pomieszczeń było sporo. Podczas penetracji takich miejsc trzeba zachować szczególną ostrożność ze względu na to, że no wiadomo, wszystko wisi i w każdej chwili coś może polecieć. Popatrzcie na te drzwi, czyli tu były gdzieś do góry schody, właściwie ślady po nich, o tutaj, w tym miejscu. Doprowadzało to do górnego piętra. No na ścianach po pożarze zachowały się jeszcze tynki. Tutaj mamy komin. Niesamowite okiennice musiały być tam u góry. No jeszcze raz te drzwi. No i zawalone belki stropowe. No tutaj zachowały się jeszcze kafelki. Kafelki na podłodze. Tutaj była rura kanalizacyjna, która była na tym piętrze. Jeszcze jej ślad widnieje tu, a kafelki były w tym miejscu. Dobra, przechodzimy dalej. Nie wiem, czy słyszeliście w tle pociąg przejeżdżający. Jesteśmy, jakby nie było, na ulicy Kolejowej, blisko dworca PKP w Ząbkowicach Będzińskich. Kolejne drzwi drewniane po lewej stronie. No wszędzie zgliszcza, wszędzie wszystko się sypie. A może mój film będzie niesamowitym archiwum za parę lat, gdy obiekt popadnie w totalną ruinę. No i nikt mu nie pomoże, żeby się odrodzić. A może się odrodzi i to moje archiwum pokaże, jak wyglądało dawniej, a jak jest obecnie, jak jest ładnie. No to dowiedzą się pewnie tego następne pokolenia, jaki los po prostu miał pałacyk naczelnika. No ładnie wychodzi słońce, powiem wam, bo w nocy bardzo mocno lało. No wilgotność potężna. Wszystko murowane było z wapiennej zaprawy. Mamy jakieś piwnice, ale no nie próbuję tam schodzić z wiadomego powodu, bo no jest to zbytnio niebezpieczne. No ja powoli będę opuszczał i ewakuował się z tego miejsca w miarę po cichu, żeby coś, wiadomo, gdzieś nie poleciało i tym podobnie.
Tam w oddali, w tej naderwanej okiennicy albo i podłodze też znajdują się kafelki, kafle, które pokazywałem Wam przed chwilą na innej podłodze. No to dobra, ja idę w kierunku wyjścia. No i niebawem się zobaczymy. No obchodzę ten budynek. Robię takie kółko. No jak być w nim albo koło niego, no to warto by pooglądać go z wszystkich stron. No strasznie zarośnięte, na pewno jesienią lub zimą o wiele inaczej to wygląda. No zobaczcie, przez jakie chaszcze trzeba się przedzierać, żeby owy obiekt pooglądać. No nie ma łatwo. Jakaś dziura potężna przede mną. Trzeba uważać, żeby w taką pułapkę czasami nie wpaść. No nie wiem, czy to dobrze widzicie, ten symbol tam na ścianie metalowy, który się zachował. No siekiera z kotwicą. Jeżeli ktoś z moich subskrybentów coś więcej wie na temat właśnie tego, napiszcie w komentarzach. Dziękuję. Popatrzcie na te filary, na te zdobienia, no już mówiłem o tym wcześniej. No pewnie to słabo widać, no nie mam zooma w tym małym moim sprzęcie, ale coś kapitalnego. No ja powoli kończę mój krótki materiał z Dąbrowy Górniczej, z Ząbkowic. No, pokazałem Wam dwa obiekty. No, jeden i drugi popadający w ruinę. Jeden na szczęście no, będzie odbudowany, drugi nie wiadomo jak skończy, jakie będą jego losy. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam na moje archiwa na kanale, które już nakręciłem, jak i filmy, które niebawem nakręcę. Do usłyszenia. No właśnie, skąd? Z Ząbkowic.